Widzowie, ja jestem Kuba, dzisiaj będę nagrywał drugi film, znaczy tego samego dnia, ale pewnie wrzucę go innego dnia, bo tak. Dzisiaj będę dorabiał gniazdka, bo tutaj jest tylko takie jedno pojedyncze gniazdko i to jest w sumie tyle, znaczy no podwójne, ale pojedyncze, bo to jest na stałe wpięte, bo to zasila mi tą lampkę, więc... No a tutaj bez tej lampki jest strasznie, znaczy no jest strasznie, ale dosyć ciemno, więc wolę, żeby ta lampka tu była. Więc gniazdka, znaczy jak jeżeli mi się skończyły zwykłe gniazdka, to to gniazdko będzie z tego przedłużacza, znaczy z jego wnętrzności. No. Jeszcze nie wiem jak, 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 jak co, jak to y, zrobię, bo albo zrobię to, że to się podłącza w to gniazdko, albo nie. Hmm. Kurczę. Dobra, <laughs> teraz trzeba dobrać dobry bit. Wreszcie. A, sekunda. Nie wiem, coś chciałem zrobić z tym przedłużaczem innego. Hmm, jest jeszcze jakieś. Nieważne. Tak, miałem dwadzieścia metrów, ale kabel już jest, już jest użyty w, w, w kilku rzeczach. Przez to coś wygodniej. Niewygodne jest to, że muszę robić wszystko jedną ręką, ale statywu nie mam. Nie prędko się dorobię. Hmm. Ale w zasadzie czy gniazdka nie są gdzieś... Nie mogą być. Więc bardzo problematyczne. No. No i teraz tak to wygląda tu w środku. Jest yy, bezpiecznik. Tak, bezpiecznik to jest bezpiecznik, yy, którego nie użyję pewnie, bo tak. Yy, uziemienia nie używam tutaj, no bo jest to dwanaście woltów, więc powinno być to dosyć logiczne, że no, uziemienie raczej nie będzie mi potrzebne przy tym napięciu. A jeżeli nie jest, no to no to nie jest. Nie wiem, co więcej powiedzieć.
W sumie nie mam nic do powiedzenia. Hmm. To może być problem. No. Yy. I no co? Miejsce mi się kończy na telefonie, jak zawsze. Kurczę, no nie chcę wyjść. Poczekajcie, pozwólcie, że wysunę ten kabel, wrócimy się. Wyciągnąłem ten kabel, tutaj jest, znaczy tutaj jest on w pełnej okazałości. Muszę teraz pójść po B. Po miernik mój, chyba mam go w kieszeni. Tak mi się wydaje, o matko. Ach, taki oto miernik. Jakiś tam najtańszy miernik jaki był. O, się zgubił mój najlepszy miernik z dobrymi kablami. Więc no, nie polecam kupować tych tanich takich mierników jak ten, bo kable do nich są zawsze tragiczne jakoś. Żeby potrzebowali testu y, y, ciągłości ci przewodu. Biorę go do tego, dlatego, że ma piszczyk, ten nie ma piszczyka, bo jest jeszcze biedniejszy. A kosztował jeszcze mniej, bo ten kosztował około dwudziestu paru złotych. Albo nawet trzydziestu, a tamten to w ogóle nic nie kosztował prawie. Poczekajcie, jak to biorę, bo jedną ręką będzie ciężko, znaczy obiorę. No zdejmę izolację, nie wiem jak to z obieraniem. Dobra, już ściągnąłem izolację. Teraz to nałożę i będę sprawdzał. Yy, o ile dobrze pamiętam, to pewnie będzie na odwrót, znaczy na neutralnym. Bo po prawej stronie, zobaczcie, tu jest uziemienie u góry. Po prawej stronie zawsze, kurczę, jest. Y, mówię, że po prawej stronie jest plus, czyli tutaj, że teraz jest neutralny przewód. O, nie, no muszę na to zobaczyć, bo jest N wszędzie po prawej. A wszędzie jest po prawej? Wszędzie po prawej mojej stronie, czyli wiem, że normalnie yy, fazowy jest po lewej. Teraz, znaczy, no. I jest tak jak być powinno. Nie będę reszty sprawdzał. Teraz najgorszy, najgorsza część, czyli wybrać, gdzie bym to chciał. Czy tutaj mor gniazdka po prostu, tylko że tutaj najlepsze ciężko przemontować.
Czy na przykład tutaj, o w tym miejscu, już znaczy kawałek kabla ciągnąć, czy może tutaj niżej? Tutaj, przy, tuż pod tym. Mówiłem, że jedno byłoby, albo może jeszcze tutaj w ogóle nad tym jakby, tylko może, no tylko, że to będzie przeszkadzać, bo to hmm. Hmm. Właśnie, to jest też ciężki wybór. Gdzie to zamontować? Czy tu? Nie, tutaj to będzie źle. Czy właśnie tu, bo ogólnie to by było najlepiej, ale tutaj nie damy rady. Znaczy wszystko montuję taśmą. Albo może tu. Do rzeczy, bo tutaj, no myślę, że tu będzie najlepszym miejscem, że tak powiem. Wiem. Mhm. I teraz najgorsza część, czyli, czyli trzeba będzie wziąć ten kabel o stąd i go odmierzyć. Trzeba do mierników, potem się zarobi. Dobrze, Boże, to czy jedną ręką będzie to ciężko zrobić. Myślę, że co, najpierw jedną rzecz sprawdzę. Weźmiemy sobie na przykład tą wtyczkę, albo nie, albo nie, dobra, nie chcę się tego sprawdzać, bo nie wiem. Kurde, to mi bujają się kabelki aż, które chciałem, kurczę, byle, kurczę, byle do tego użyć. No. Czyli myślę, że tu. Nawet to pod takim kątem, żeby kabel wychodził. No najlepiej to w ogóle pod takim, żeby kabel wychodził po zewnętrznej. Mm, zapauzuję teraz, znaczy no znowu przerwę na chwilę nagrywanie. Nie po to, żeby to coś... Yy, no, no, zacząłem zamontować, no. Słuchajcie, widzowie, nastąpiła lekka zmiana. Na pewno jednak montujemy takie gniazdko, jak to, dokładnie to. Ponieważ tamto gniazdko jest bardzo kiepskie i ciężko je zamontować i w sumie się go nie da prawie zamontować, więc zamontujemy te gniazdko. Będzie pod takim kątem, bo yy, tak. I kurczę, felek, kartofelek, nie wiem czy je odkręcę. Dobra, pozwólcie, że tada, już zamontowałem. To czemu nie ma ostrości? Halo?
Chwilkę. Teraz coś się zacięło. Mi aparat od ostrości, czy telefon mi ostrości nie chciał złapać. To teraz trzeba będzie zrobić tu dziurę na środku. Chwilka. No co jest grane? Właśnie tu. Hmm, nie wiem, że nie chcę tu wyjść, znaczy no myślę się, dlaczego nie chcę tu wejść, ale... Ale może się uda. Żeby to jednak weszło, wiem, że pokazuję. Wiem, że pokazuję kompletnie nic, ale... Wiecie, to jest dosyć ciężko jednocześnie jedną ręką nagrywać, a drugą coś robić, więc... Matko i córko, dobra. Więc... Chwilka. Nie wiem, coś... Nie, dobra, dobra. Dobra, to widzimy się jeszcze za sekundkę, jak to kurczę bela skręcę do końca. Co i jak będziemy to wszystko podłączać. Albo może jeszcze za chwilkę, może jeden. Nie no, nie jest jeszcze dobra. Widzimy się za chwilę. Dobra, pokrywka zamontowana, tutaj zrobiony plus i minus po odpowiedniej stronie. To przeklejone tak jak się powinno. Zresztą ten kabel połączyć teraz nie wiem, tylko czy połączę to wtyczką, tak jak zrobiłem to w tym tu przypadku. Trzeba mi daje nic w sumie, ale fajnie wygląda. No, czy podłączyć bezpośrednio nie do skrzynki? Pewnie bezpośrednio, lepiej byłoby bezpośrednio do skrzyni. Więc dokładnie to zrobię. Oho, dobra. Teraz będzie ukryć kabel. No. Sprawdzić polaryzację. No, jeżeli czy się... Znaczy, jeżeli nie pytał, bo nikt nie ogląda, ale, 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 jeżeli ktoś mnie ogląda, albo że ktoś się pyta, albo że ktoś się zastanawia, to nie, dlaczego plus po prawej? Nie wiem w sumie. I dlaczego to... Dlaczego na dwanaście woltów? Bo w tej piwnicy nie ma zbytnio dwieście trzydzieści, znaczy jest, ale jest na bardzo małym bezpieczniku i Jedna żarówka to i tak jest pewnie lekkie przegięcie minimalne. Pewnie. I no. I generalnie, no nie trzeba na dwieście trzydzieści voltów, bo tam już trzeba się bardziej martwić o jakieś puszki i tak dalej, czego mi się po prostu to, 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 to wydatki, nie patrzeć. Dobra, plus jest na, faz, na kablu brązowym, czyli chyba na fazowym. A minus nie wiem, ponieważ nie mogę wcisnąć mojej przepięknej próbówki. O tak. Heck. Okej. A minus jest na kablu neutralnym. W takim razie teraz. Teraz będziemy potrzebować naciskarki do... Kurczę, no, do tulejek. Czy nie do tulejek, tylko do tych takich soszy okrągłych. Czego również wam nie pokażę, ponieważ nie mam trzech rąk do tych takich. Hmm, muszę chyba zagiąć raz, żeby tego padało chociaż tyle. No. W ogóle nagrywam to. Znaczy nie wiem, kiedy to wrzucę, ale nagrywam to. Nagrywam to, już wam mówię, którego nagrywam piątego marca roku dwa tysiące dwudziestego piątego i jest to pierwszy dzień, kiedy faktycznie mogę, mam tutaj czas coś robić, bo poprzednie dni po prostu tutaj przygotowywałem. Cały projekt zaczął się w ogóle y, niecałe trzy dni tego, bo teraz jest środa, nie, cztery dni temu. On zaczął się w niedzielę. W niedzielę tutaj pierwszy raz, y, że mogę tutaj przejąć to miejsce, że tak powiem, bo, bo, bo nie miałem miejsca w pokoju i na warsztat w sensie, no i no i zostało mi to oddane. Takie trochę Q and A, tylko że sam zadaję sobie pytania i sam na nie odpowiadam, ponieważ nikt mi pewnie nie zada pytań, ponieważ pewnie będę miał zero wyświetleń, ale warto próbować. Teraz nie będzie migać światło, w sumie bo bym wyłączył prąd.
Bo odkręcam teraz tą tutaj śrubę. Oczywiście nie ma ostrości. To jest taka śruba, którą odkręcam od plusa, ale tego jeszcze nie pokażę z powodów, bo nie mam trzech rąk. Ten film jest zdecydowanie za długi jak na instalację gniazdka. Ja nie umiem robić wszystkich filmów, bo mam tyle rzeczy do powiedzenia i na tyle mało czasu, że znaczy na tyle dużo czasu, że go nie ogranicza, bo nie siedzę w końcu w komputerze, tylko ani w telefonie, tylko właśnie coś robię pożytecznego dla mnie, znaczy no, <laughs> pożytecznego dla tego pożytecznego, ale no robię coś innego niż siedzenie w telefonie, czy na tudzież komputerze, więc wszyscy są szczęśliwi i nikt nie ma problemu o to, do mnie. O matko. No i generalnie to mamy, jak widzicie, cztery miejsca na bezpieczniki. No i będą cztery bezpieczniki, tylko mam na razie tylko dwa te do wkręcania, ponieważ ciężko je dostać. Znaczy to takie, no, do wkręcania, nie wiem jak to się nazywa. Podstawy można powiedzieć, takie te po prostu takie podstawy do samego bezpiecznika, nie to takie te, co wkręca się bezpiecznik, w to wchodzi. Zaraz wam pokażę co to, co to takiego, tylko dokleję tutaj zabezpieczenie przed zwarciem plusa. Znaczy ja tak na wszelki wypadek lubię być zabezpieczonym, ponieważ nie ma tu żadnego bezpiecznika. Ponieważ tak. Ponieważ nie mam żadnej podstawki do bezpiecznika. Jeszcze takie normalne, jak dwunastowoltowego samochodowego. Wiem. Więc... Więc zrobię to tak, że dołożę ją za jakiś czas na pewno, bo to niebezpieczne. Również jak dołożę zabezpieczenie przed rozładowaniem akumulatora, znaczy przed miernym rozładowaniem akumulatora, bo tamten akumulator się bardzo mocno rozładował, za mocno rozładował. I jestem z tego powodu smutny, ponieważ się zepsuł troszeczkę. I jest światło. Teraz pytanie, czy jest, ten, teraz jest pytanie, nie czy jest tutaj prąd w tym oto gniazdku. Tak jest, mamy to. I nie ma zwarcia. I jest prąd. Tak to wygląda tutaj teraz. Jeszcze większa pajęczyna.
Połóżmy to tak jak zawsze. No. To yy, muszę kończyć, bo mi się telefon rozładowuje. pięć procent mi zostało, więc do zobaczenia. Do widzenia, ja stąd w ogóle idę. Wszystko wyłączam, zbieram, zabieram, żegnam.